Cześć, witam na kanale organElka i w filmie, w którym podzielę się moimi doświadczeniami i przemyśleniami na temat maty do jogi marki moonholi. Jeśli zatem zastanawiasz się nad zakupem maty tej właśnie marki, bądź generalnie y, rozglądasz się na rynku mat do jogi y, z segmentu premium, to zachęcam do obejrzenia tego filmu. Powiem, dlaczego ja się z tą matą żegnam, ale być może jest to, będzie to mata odpowiednia właśnie dla Ciebie. Ja korzystałam z tej maty około dwa lata. W momencie, kiedy sama chciałam kupić matę, ten konkretny model nie był dostępny, ale byłam w nim tak bardzo zakochana, że przeczekałam kilka miesięcy, aż znów pojawił się na stoku. Nie są to maty tanie, kosztują około czterysta złotych, ale to, co mnie przede wszystkim przekonało, poza tym, że są po prostu piękne oraz mają bardzo dobre recenzje, to ym, miała być to mata antypoślizgowa. I rzeczywiście jest to mata antypoślizgowa, ale nie w stu procentach. Na mm, podstawie, na wewnętrznej części maty mamy kauczuk, który dodatkowo ma takie specyficzne żłobienia i ta część jest rzeczywiście bardzo stabilna, antypoślizgowa w kontekście tego, że sama mata nie ślizga się po podłodze. I to jest absolutna zaleta. Niestety jednak ta zewnętrzna część maty, ta część, z którą bezpośrednio mamy styczność, jest pokryta welurem. I to ma swoje plusy i minusy. Z mojej perspektywy osoby praktykującej na tej macie w dziewięćdziesięciu procentach początkowo głównie jogę, niestety nie należy to do zalet, ponieważ ten welur antypoślizgowy absolutnie nie jest i ja nawet w takich pozycjach jak pies z głową w dole nie byłam w stanie się utrzymać. Jeszcze nogi w miarę, stopy w miarę utrzymywały przyczepność, natomiast ręce, bez względu na to, jak o tę matę dbałam, jak ją czyściłam, jak ją otłuszczałam, jak odtłuszczałam ręce, to absolutnie nie mogłam tutaj złapać przyczepności. I nawet tak jak zaczęłam mówić, nawet w takich pozycjach jak pies z głową w dole, musiałam łapać matę pięścią, aby się w danej pozycji utrzymać. Już nie mówiąc o jakichś bardziej dynamicznych flowach czy przejściach, nie było to za bardzo wykonalne, no albo tak jak mówię, musiałam się za każdym razem łapać pięściami. I niestety korzystanie z tej maty najzwyczajniej w świecie nie było dla mnie komfortowe. W związku z tym ja zdecydowałam się na inwestycje w matę nieco innego typu, która jest pokryta antypoślizgową warstwą kauczukową także od zewnątrz, też na tej wierzchniej, górnej stronie, dzięki czemu w bezpieczny i komfortowy sposób można wykonywać wszelkiego rodzaju pozycje i tranzycje. To jednak, że mata jest wykonana z weluru, ma swoje plusy, ponieważ po pierwsze jest bardzo miła, przyjemna w dotyku, więc kładzenie się na niej do wszelkiej medytacji, czy nawet do zwykłej szawasany jest po prostu przyjemne, nawet w pomieszczeniach o nieco niższej temperaturze, czy gdybyśmy mieli tę matę na zewnątrz, czy w samochodzie przez noc, idziemy rano na zajęcia, rozkładamy matę, jest po prostu milutko, bo ona nawet gdyby nieco się schłodziła, to nadal ten welur stosunkowo szybko wraca do temperatury ciała, no i sam w sobie jest po prostu miły i przyjemny. To ma też um, swoje plusy i jest dość wygodne przy wykonywaniu domowych treningów, um, które wymagają na przykład dużej ilości brzuszków, ale też skłony, czy wszelkiego rodzaju treningi, które w zasadzie nie zakładają takiego flow, gdzie trzeba byłoby szybko przechodzić z pozycji pionowych, czy też wertykalnych, czyli wszędzie tam, gdzie nie możemy się poślizgnąć. Ten welur stosunkowo łatwo łapie, wchłania wszelkiego rodzaju płyny, w tym pot. I to też ma swoje plusy i minusy, w zależności od tego, jakie kto ma preferencje, bowiem wykonując wszelkiego rodzaju ćwiczenia w leżeniu na plecach na przykład, wyciskając hantelki, jeżeli będziecie się pocić, to na takiej zwykłej macie może pozostawać stróżka, czy też wręcz kałuża potu. W tym przypadku ta kałuża też będzie, ale ona się wchłonie, więc bardziej będziecie widzieli plamę niż kałużę.
Będzie oczywiście to wymagało mo-, moim zdaniem jeszcze większej ilości zabiegów pielęgnacyjnych, ponieważ jeżeli coś się nam wchłania, no to trzeba częściej moim zdaniem tę taką matę prać, podczas gdy mata nie wchłaniająca niczego wymaga wyłącznie przetarcia szmatką. Ale gdybyśmy zapomnieli ręcznika bądź nie chcieli zastosować ręcznika przy danym treningu, no to sam trening, sam przebieg treningu będzie nieco przyjemniejszy na tego rodzaju macie niż na macie niewchłaniającej płynów. Jeżeli chodzi o trwałość i jakość wykonania, nie mogę powiedzieć absolutnie żadnego negatywnego słowa. Są to maty bardzo wysokiej jakości, bardzo trwałe. Przez te dwa lata korzystania przetestowałam ją dość intensywnie do różnego rodzaju treningów, zarówno do jogi, do pilatesu, do treningów obwodowych, treningów z ciężarem własnego ciała i treningów z hantlami, z ketlami. Bardzo dużo się na tej macie działo, zarówno ja z niej korzystałam, korzystało z niej moje dziecko, korzystaliśmy z niej równocześnie i nadal uważam, że jest to świetna mata, jest to piękna mata, ale niestety nie spełnia wymagań, które ja stawiam przed matą do treningów takich, które ja wykonuję lub chcę wykonywać. Dlatego też, pomimo tego, że jest przepiękna, to żegnam się z nią, ponieważ kupiłam już matę inną, z której jestem szalenie zadowolona i spełnia wszystkie moje wymagania, a nie mam potrzeby zagracania mieszkania dużą ilością powielanych rzeczy, czy też rzeczy z powielanymi funkcjami. Dlatego też ta wędruje w inne ręce, które mam nadzieję, że będą ją kochać i będzie im ta mata przydatna bardziej niż mnie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że film był dla Was przydatny. Ja bowiem chciałabym znać te informacje, chciałabym wiedzieć, że mata jest antypoślizgowa tylko i wyłącznie w jednym aspekcie, w aspekcie styczności z podłogą, natomiast moje ręce będą się na tym welurze niestety ślizgać, bo gdybym to wiedziała, to po prostu w ogóle bym w tę matę nie inwestowała. Dzięki za oglądanie. Jeżeli interesują Was podobne treści w moim wykonaniu, to zachęcam do subskrybowania kanału i śledzenia na bieżąco tego, co się pojawia, a także przejrzenia pozostałych materiałów, jeżeli trafiliście tutaj pierwszy raz. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia.